Mm.
Ej, chyba mam transmisję już na żywo.
Sprawdzę. Nie, nie masz, nie masz, nie masz.
Luzny stream z serwera. Nie podaję I P. Wykonujemy zadanie od widzów.
U siebie, nie?
Dobra, chyba stream teraz trwa, tylko nie wiem, czy trwa, czy nie trwa. Nie mam pojęcia.
Mm. Nie. Dalej nie trwa.
Nie no, trwa, trwa, trwa. Powinien być na YouTubie już.
Nie, no nie ma. To bym zobaczyła, nie?
Jest. Powinien być. Weź na teraz sprawdź.
Odświeżam, odświeżam ciągle stronę, nie ma. Czyli na żywo, shorts, playlisty, posty, wideo, główne, nie ma nic.
Nie no, u mnie pisze, że już jest. U mnie już jest.
Czekaj, to wyłączam YouTube i włączam. Hmm. Nie, dalej nie ma. Przynajmniej tak u mnie pokazuje.
Ci damy owce? Wełnę zbieramy? Nie no, powinien już być live. Sprawdź, sprawdź teraz. <laughs> Co ty odwaliłaś?
No, trafiam sam w siebie, a co? Problem jakiś?
Nie, po prostu ty wskoczyłeś do tego. Spróbuj wbić na live, bo już powinien być. Mi pokazuje, że jest. Normalnie działa.
Ci pokazuje? Mi nie pokazuje. O co chodzi?
Mój kanał. Mhm. Czekaj. No nie, no, a mi też nie pokazuje X D. Ale nie, ewidentnie mam, bo mi też pokazuje, że mam.
A ja w ogóle zrobiłam teraz taką twarz na Discordzie, pa. Mm. Kurde, zamiast.
Ale nie, no to czemu nie pokazuje? Czemu nie ma tego, tego, tego,
Mm, mm, mm.
Mm.
A co jakbym sprankowała twojego brata?
Nie pranku mojego brata.
Mogę? <laughs> Czemu? Bo się popłaczę? Będzie po prostu...
A co, gdzie ty, mogę się do ciebie tepnąć? Czy coś takiego? Gdzie ty w ogóle jesteś?
On jest w lesie. Czemu? On ma, on ma kreatywa?
No, bo on... Inaczej bym nie miał grania, bo on leciał do mojej mamy, do wszystkich. Wiesz co, nie?
Boże. Co to jest za chata jakaś brzydka?
Nie no, no mojego brata jest fajna chata, weź mu zostaw.
To ja będę robić?
Nie. Nie no.
To jest jakieś przewielkie gówno połączone z, z lepianką.
Ale... Mój brat, mój brat tak lubi. Zostaw go, bo inaczej... A twój, a twój dom wygląda jak ratusz. Ja składam podania.
O.
Aha, bo mój live jest nie, niepubliczny.
Stosunki wodą.
Mm. Ja pierdolę. Jezus.